Co? Co?
No napierdolony insekt.
Nimbus Elite? Ja pierdolę!
O
Kurwa, ze mnie się śmiali, co to się odpierdala.
Powiem tak, nie użyłem klęza.
O! Biegnę!
O nie.
Biegnę, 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 biegnę w chuj.
Jak ty kurwa... Ja pierdolę...
Go, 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 go! To jest kurwa penta! Wchodzę! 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 Jem, kurwa pierwszy!
Ja pierdolę.
A ja się boję tak.
Go, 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 go! Mam go!
Ja mogę merkę.
Nie mam go!
O ja nie, o nie, o
Mam go, mam go, jest szybszy!
O nie, o nie!
Mam go, kurwa!
Zrób mu coś!
Sadzonka! Leci!
Kurwa!
Ja pierdolę.
Kurwa.
Buuu!
<laughs> Powiem tak. Widać, że jestem kurwa jebanym nobem. Usiaki tak zwane.
Ej, ja, ja biorę tego reda, co? Czy nie?
Bierz, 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 jesteś bardziej useful.
Bo ja teraz jestem w chuj fet, nie?
Ej, bo Listin jest za nami, centralnie tak.
No tak.
Kubon, patrzysz?
Paczkę mają.
Patrz.
No
trzysta sześćdziesiąt no scope, widziałeś to. O kurwa.
O, zajebisty.
Patrzysz, patrzysz, patrzę. Wow! Wow!
Zajebioza.
Ja pierdolę, że flesza spaliłem.
M- mogę tu wbić na reda? Do niej?
Tam, mam Elkę. Ale mam dużą falę.
Bota nie widać.
O, zajebałem mu to skuło, kurwa.
Bota nigdzie nie ma, nie wiem gdzie jest.
Kurwa!
Sandra chodzi, by the way.
Bota nie ma.
Unlucky.
Zrozumiej.
Złaszczowałem! Luciana, nie, żyje skurwysyn! Pajak Lusu!
Oni są wszyscy low przeze mnie, bijcie ich.
Wiktora mogę złapać.
Kurwa mać, no!
Goni, goni, mam flasha.
Jebane kurwy!
Dwie sekundy.
O ja pierdolę, dobrze! O kurwa.
Mam tam!
Nie, nie!
Ale kurwa kering odpierdalam. PayPala wysyłam zaraz. O, plama, patrzcie. Pole polecam, polecam ten bolid.
Mam dwadzieścia pięć tysięcy! Jak możesz mieć sześć ka?
Nie, tylko nie powiedzcie mi, że przez to, że przez zmianę nika.
Zmieniłeś nick!
Ale, ale to powinni, powinni, ale powinni mieć jakieś I D konta, czy nie? Ale po, powinni mieć jakieś I D konta, halo. Ej, posłuchaj mnie, patrz, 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 na logikę, na logikę, do każdego konta jest przypisany jakiś, jakiś cyferek, tak? No jeden zero, jeden zero, no cokolwiek, Riot Games. Piszę do Riot Gamesa. Piszę do nich. Ej,
sześć ka dostał ty! Ja mam kurwa trzydzieści! Kurwa, no nie rozumiem tego, nie?
Ja pierdzielę.
Po prostu.
Gdyby była promocja moja, to bym kurwa wrzucił komputer przez okno.
Ukarane zostały za nos.
Ty, Ulaj, weź kurwa tą perukę z muniaków ściągnij mnie, nie wkurwaj, co?
No, ale
Peruka z muniaków,
O kurwa. Ej, tekst był dobry, ale kurwa kontra jeszcze lepsza.
Ale pomyślał przez pięć sekund, tak Kubo. Chyba F F dalej, co?
No chyba tak.
Ale dopiero coś jeszcze coś mówisz tam.
Kurwa!
O, właśnie mówiłeś
Ale golem jebany.
Jak tam z takim Medjajem?
Nie wiem, ale... Ale bo... <laughs> Wyleciał autotaczek z różdżki i jak skanceluje się autoatak, to nie leci to, znaczy obrażenia nie, nie klikają, nie? I powiem tak. To wszystko dla czatu, to jest pierdolony cyrk.
Ta.
Unlucky.
O kurwa, co za bot.
Six and a half hours later.
O ja pierdolę. <laughs> O chuj. Objął mnie ręcz. Dobra.
No nie, ona ma R!
Pruczek, żółw dla ciebie, luj dla ciebie, dzięki ziomek, dzięki za to.
Żółw dla ciebie, luj dla ciebie! Eee, skałacha w potyjce również dla ciebie!
Nie, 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 nie.